Ubezpieczenie murów to określenie pojawiające się najczęściej w kontekście kredytu hipotecznego, ponieważ banki udzielające pożyczek często tego żądają. Cześć, jestem Krzysztof i w tym odcinku CUK Experta wyjaśnię, czym jest to ubezpieczenie i czy musisz je brać. Mury to elementy konstrukcyjne, a więc wszystkie elementy składowe ścian i poszycia dachowego. Na wyposażenie pełnego lokalu składają się jeszcze ruchomości i nieruchomości. Ruchomości to wszystkie przedmioty, które można wynieść z mieszkania bez konieczności demontowania ich z użyciem narzędzi. Między innymi rzeczy osobiste, ubrania, komputery czy sprzęt R T V. Elementy stałe są z kolei trwale przytwierdzone i ich demontaż gołymi rękami jest niemożliwy. Zalicza się tu więc między innymi zabudowane A G D, meble w zabudowie, wanna czy grzejniki. Upraszczając, można więc przyjąć, że ubezpieczenie murów to po prostu ubezpieczenie surowego lokalu bez jakiegokolwiek wyposażenia. Pamiętaj, że jeśli nawet bank wymaga ubezpieczenia murów, to nie musisz tego ubezpieczenia kupować właśnie poprzez bank. Mało tego, często za niewielką dopłatą możesz tą podstawową wersję, obejmującą tylko mury, rozszerzyć o elementy stałe, a nawet o ruchomości. W ubezpieczeniu murów zagrożeniami są głównie czynniki naturalne, takie jak powódź, huragan, grad czy osuwanie się ziemi oraz działanie człowieka, na przykład wandalizm, zalanie, pożar czy uderzenie pojazdu. Dokładny zakres znajdziesz w O W U, czyli w ogólnych warunkach ubezpieczenia. Wśród dodatkowych ryzyk, jakie możesz dokupić, można wymienić szyby i elementy szklane, przepięcia czy pakiet Home Assistance. Mam nadzieję, że wystarczająco wyjaśniłem, czym jest ubezpieczenie murów. Jeśli chcesz być na bieżąco z ubezpieczeniami, subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!